Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, wydarzenie dnia. Szanowni Państwo, dotarło do mnie takie oświadczenie Jarosława Kaczyńskiego, wygłoszone między innymi podczas tej słynnej rocznicy katastrofy smoleńskiej. Do tego nie wiedziałem, ale Kaczyński ma w planach rozwiązanie policji. Tak, nie wiem, może chce zrobić milicję obywatelską, nie wiem, co ma na myśli, natomiast już Państwu to puszczam.
Całkowite bezprawie, przy tym policja to bezprawie osłania. No, co będzie przy zmianach, a ja wierzę, że do tych zmian dojdzie, musiało mieć za skutek no, bardzo głęboką reformę służb mundurowych, ale także powołanie pewnej nowej, całko, całkowicie nowej służby, która będzie już rzeczywiście służbą państwa demokratycznego i suwerennego.
To tak, jak Państwo słyszeli, no rzeczywiście szokująca koncepcja Jarosława Kaczyńskiego. Jarosław Kaczyński już jest taki obrażony na policję, że musi rozwiązać tę, która w tej chwili istnieje i powołać nową. Jarosław Kaczyński zapomina, że policja liczy ponad dziesięć tysięcy, ponad sto tysięcy funkcjonariuszy. No, spodziewam się, że to byłby bardzo duży problem. Rozumiem, że jeżeli dojdzie do władzy, to chociaż oszczędzi tych, którzy no, tak zachowywali się na demonstracjach, w pacyfikowaniu demonstracji, chociażby tej demonstracji kobiet po tym haniebnym wyroku Trybunału Kryminalnego Julii Przyłębskiej w sprawie aborcji, czy w innych protestach, czy protestach przedsiębiorców, tych, którzy wywozili protestujących do jakichś odległych komisariatów, wypuszczali ich w nocy, nie mając jak wracać, rozdzielali ojca z synem. No te sytuacje były kuriozalne. Wiecie Państwo, ja nawet tak zastanawiam się odnośnie tego, co robi Jarosław Kaczyński, bo nie wiem, pamiętacie Państwo, przecież Jarosław Kaczyński miał praktycznie policję, no przynajmniej szefostwo policji e, całkowicie oddaną sobie. E, To Jarosław Kaczyński cały czas razem z Wąsikiem, razem z Kamińskim doprowadzali do jakichś naprawdę dziwnych konferencji, Mieli problem wizerunkowy z komendantem Majem, komendantem głównym policji, który był w grupach przestępczych. Jego rodzina była zatrudniona w spółkach, które no, są odpowiedzialne za olbrzymią kradzież pieniędzy z V A T u i innych podatków. A spółka Roka, ona odpowiada co najmniej za i, i, i inne jeszcze, które razem z nią tam funkcjonowały, a co najmniej miliard w tej chwili śledztwo e, podatków nieodprowadzonych dla Skarbu Państwa. Tych pieniędzy praktycznie jest jeszcze dużo, dużo więcej. I wiecie Państwo, no drugi komendant główny policji, mianowany przez PiS, pan Szymczyk, no jeszcze nie było chyba na świecie komendanta, który wystrzelił z granatnika w swojej komendzie, rozwalił ten kawał komendy i później zacierał te wszystkie dowody w tej sprawie. Praktycznie za czasów PiSu nie można było go pociągnąć do odpowiedzialności. My zadawaliśmy pytania, czy również podczas tej libacji, no bo tak to wyglądało w Komendzie Głównej Policji, kiedy ten granatnik został odpalony, czy był tam Maciej Wąsik. My mamy ilośźródłowe informacje, że był. Pytaliśmy się go, nie odpowiadał nam, czy był. I ta policja, która pełniła wtedy olbrzymią rolę w tych planach Jarosława Kaczyńskiego do wprowadzenia, tak jak my to mówiliśmy, staniku wojennego, czy wprowadzenia innych represji. Pamiętacie, kiedy Jarosław Kaczyński powodował, że na przykład w ochronie domu Jarosława Kaczyńskiego, wtedy kiedy był strajk kobiet, no tam było, nie wiem, kilkaset radiowozów stało. Ja nie pamiętam jeszcze takiego zgromadzenia siły środków. Mickiewicza była cała zajęta radiowozami. Był tam taki kordon przed domem Jarosława Kaczyńskiego i kobiety, które szły tam protestować, no były e, pacyfikowane. Zresztą wszyscy Polacy wyszli w całej Polsce protestować przeciwko temu, co Jarosław Kaczyński dogadał ze swoją koleżanką, panią Julią Przyłębską, zwaną też kucharką Kaczyńskiego i w Trybunale Konstytucyjnym, niektórzy mówią kulinarnym. Szanowni Państwo, i Kaczyński, który te wszystkie obchody tych miesiączek smoleńskich zabezpieczył tą policją w taki sposób, że brygadę, brygadę opozycji po prostu pana Szczurka i innych ludzi śledził przez funkcjonariuszami, wywiadow-, wywiadowcami między innymi z Komendy Stołecznej Policji i dręczył tych ludzi, używał kontrterrorystów wtedy, kiedy zostało tam wynajęte mieszkanie, no to używał podnośnika strażackiego, używał kontrterrorystów, którzy mieli tych ludzi, nie wiem, zabezpieczać, przeszkadzać im, używał zagłuszania sprzętu. Ci ludzie byli wielokrotnie wzywani na policję, ci ludzie byli poturbowani, ci ludzie rzeczywiście byli prześladowani za czasów Jarosława, za czasów Jarosława Kaczyńskiego. Jarosław Kaczyński, tak jak Państwu mówię, miał pomysł, żeby to policja przeprowadzała ten jego stanik wojenny, bo on miał takie, taką, taką koncepcję, nawet w tych mm, mailach, które zostały przez, ujawnione przez poufną rozmowę, tam pan Dworczyk, pan Michał Dworczyk po prostu każe im się stuknąć w głowę i mówi, że no pomysł wyprowadzenia na strajk kobiet czołgów to jest jakiś poroniony pomysł. To jest coś niebywałego. I Jarosław Kaczyński, który mm, tak e, instrumentalnie używał policjantów, e, używał policji. E, pamiętajcie Państwo, że później już Kaczyński aż tak nie wierzył e, służbom, nawet C B A, bo Kamiński mu trochę się, że tak powiem, zbuntował. Kamiński e, zgłaszał różnego rodzaju pretensje do działań e, chociażby przy małych reaktorach atomowych, przy tym, co robił Obajtek. Już Kamiński, tak jak to się mówi, czuł pismo nosem. Co prawda Wąsik e, powołał tę policję do e, zwalczania przestępstw, cyberprzestępczości. No, także ta policja wtedy była mocno podporządkowana Wąsikowi. Ja pamiętam, że prowadzono również sprawy, które nakazał prowadzić sąd, czyli sprawę Pegasusa. Pamiętam, jak oni koniecznie chcieli dostać ten telefon, na którym był zainstalowany jeden z Pegasusów, bo okazuje się teraz, że ja miałem dwa, a być może trzy Pegasusy. Na pewno byłem tym pacjentem zero, jak to się mówi, czyli miałem pierwszego Pegasusa ja i dwóch oficerów C B A. I wiecie Państwo, Ja zaniosłem im kopię binarną, zaniosłem wszystko to, co, to, co trzeba było, a telefonu nie miałem. Nie miałem, mówiłem prawdę, a telefon był zabezpieczony, dlatego, żeby tego dowodu nikt nie, nie zepsuł. Także mówiłem prawdę. Oni specjalnie chcieli mnie podpuścić, czy ja kłamię, czy ja tego telefonu jednak będę używał, czy ja coś z tym zrobię. Nie zrobiłem. E, natomiast mm, policja po tej zmianie władzy zaczęła funkcjonować już inaczej. To widzi się, że policja inaczej funkcjonuje i taką bezradnością Kaczyńskiego było to, kiedy na jednej też z tych miesiączek smoleńskich, już po tej zmianie tej po piętnastego października dwudziestego trzeciego roku, po wygranych wyborach, Kaczyński miał pretensje, że pan Komosa, lotna brygada opozycji oczywiście, że pan Komosa e, składa wieniec i koniecznie chciał zniszczyć ten wieniec, kraść, czy tam coś zrobić. I był policjant, który nie pozwalał. Policjant traktował sprawę obojętnie, naprawdę. Ani do jednych, ani do drugich nie, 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 jakiś nie miał jakiś tutaj nadzwyczajnego stosunku. On chciał mieć święty spokój. Chciał po prostu, żeby to już się wszystko skończyło. I Kaczyński, który opowiadał te swoje dyrdymały i mówi, że proszę legitymować tych ludzi, bo ja byłem wiceprezydentem do spraw bezpieczeństwa. Oczywiście mu się popieprzyło, bo był wicepremierem, no później się poprawił. Natomiast on, który każe legitymować to, tych ludzi, on wydaje polecenia policjantowi, to już było bezprawne. Oczywiście policjant to nie zareagował. Poszedł do tego zupełnie, zupełnie tak beznamiętnie. Bo teraz jak widzimy tego Kaczyńskiego, który bronił tyle czasu Szymczyka, który już później liczył na tę policję. Policja, która tak chroniła domu Kaczyńskiego, no, wykonywa, no wtedy wiadomo, że wykonywała polecenia swoich dowódców. Ta policja, która tak, ci komendanci policji tak gremialnie odeszli razem z Szymczykiem, no yy, odeszli na emeryturę, yy, nic, nic się takiego nie stało, policja dalej funkcjonuje, działa, no, zyskuje coraz większe zaufanie społeczne. Na pewno widać, że policja już jest dużo bardziej apolityczna. Nie ma tak, żeby w jakiś sposób odnosiła się gorzej do opozycji. Widzicie Państwo nawet przy tych miesiączkach smoleńskich, jednych i drugich po prostu nie dopuszcza i stara się, żeby nie było tych burd. Fakt faktem, że samo to, że musi uczestniczyć w tym, bo Jarosław Kaczyński tak sobie wydumał, to już jest naprawdę, mam nadzieję, że ktoś pójdzie po rozum do głowy, może już nie wypada tego zrobić prezydentowi e, Trzaskowskiemu, może jak stanie prezydentem Polski, będzie to prezydent Warszawy, to może się zdecyduje i zrobi referendum, czy chcemy tych schodów, czy nie. I tutaj widzimy właśnie to działanie policji, które jest normalne. I jeżeli policja zachowuje się normalnie i nie bije przeciwników Jarosława Kaczyńskiego, to musi zostać rozwiązane. Tak, tam słyszymy dalej krzyki Ormowiec, Ormowiec to są krzyki do Jarosława Kaczyńskiego. Starsi słuchacze wiedzą, że była tak zwana Ochotnicza Rezerwa Milicji Obywatelskiej, no, która była na, przez całe społeczeństwo traktowana tak no, pogardliwie, prawda? To tacy społecznicy, którzy koniecznie chcieli być milicjantami.
Tak.
Takie życie. Mój brat był od sześćdziesiątego trzeciego roku, roku mojego urodzenia, był milicjantem, a całe życie mówił, że był policjantem. Tak pamiętam, nawet w domu, jak u nas były dyskusje, że on mówi, ja jestem policjantem. Nie, Romek, ty jesteś milicjantem. Nie jestem policjantem. I to i tak sobie policjanci mówili, bo mm, tak to wszystko wyglądało. No był policjantem ruchu drogowego, także nie tak jak pisze mm, pani Kania i inni, że funkcjonariusz Stołecznego Urzędu Spraw Wewnętrznych. No tak, policja drogowa. Cały czas mój brat Roman miał inne nazwisko, bo to był mój brat przyrodni, już nie żyje. Służył w tym ruchu drogowym. Ale nie tylko z tego powodu, ale jeszcze z innych, no naprawdę znam mnóstwo policjantów i oni mają, jak to mówi młodzież, w chcą normalnie funkcjonować, no, normalnie służyć i na szczęście powoli już tak się dzieje. Dziękuję Państwu za uwagę. Spodziewam się, że Kaczyński nie zlikwiduje policji, nie powoła nowej policji. Natomiast ważne, że znamy te jego plany. Bardzo proszę o łapkę w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.